Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku kolejne misje w terenie, wyposażenie tym razem. No i po kolei zrobimy ładunki wybuchowe najpierw. Mamy się udać do Yellow Jack Inn. Okej, tylko potrzebujemy zdobyć sobie najpierw Sparrowa, a w zasadzie to dojść do niego wystarczy. Wsiąść, no i zaczynamy lot. Ładunki wybuchowe są... E, gdzie one są? Chyba dość daleko. Zobaczymy gdzie.
Mister Rubio's front door is not ordinary front door. From our reconnaissance, it looks like reinforced security gate. Ordinary explosives are no good in such a case. We will need high-density demolition charge. However, the only source in the state was recently purchased by some hillbilly gang up in the desert. We will need to do hostile acquisition.
Musimy sobie tam dolecieć jak najszybciej, także tą część podróży przyspieszymy i na miejscu zobaczymy, co trzeba zrobić. Najprawdopodobniej to będzie bałagan. Dość spore zamieszanie. No i jesteśmy już na miejscu. Mamy tutaj sporo do rozwalenia prawdopodobnie. Zlikwiduj braci O'Neill. Czy to wszyscy?
Did you not find the demolition charge? Hmm. My only guess is to go to their house. I have sent your coordinates.
Czyli lecimy na rancho O'Neillów. Jak się okazało, ładunki wybuchowe mają bracia O'Neill, czyli konkurencja Trevora. I jesteśmy tutaj po raz pierwszy w G T A Online. No i tutaj też trzeba im rozwalić chatę.
Dobra, myślę, że możemy sobie tam wejść już powoli. W sumie to kiedyś trzeba. No, a bracia O'Neil to nie jest, nie jest może jakaś yy, duża przeszkoda. Także wchodzimy do środka.
We got a man down! Crazy! Don't you look at me that way! Let's go!
We got a man down!
Cover yourselves!
Hey, shitbird!
Ah!
We got a bleeder!
Screw you!
Okej, idziemy sobie dalej.
You motherfucker!
Tutaj jeszcze kogoś mamy.
Get behind something!
Ooh, ah! You bleeding asshole!
Wow!
Take cover!
Ale mnie drasnął. Musimy chwilkę poczekać, żeby po prostu uzdrowić się troszkę.
For brain! Fucker! Find cover! Cletus is here!
You're a dead man! Hey, look out! You piece of shit!
I'll kill you!
Nie zdążył strzelić, ale to dobrze.
Look out!
Dobra.
These guys may be stupid, but they'll know how to lock a door. One of them will be carrying the key.
Karty dostępu mamy tutaj. Teraz możemy tam sobie wejść.
You know, my uncle would say, Pavel, let cousins be cousins. Well, uncle, look where this gets you, huh? Now, once you have the key, use it to get into the basement. The quicker we are finished here, the better.
Drzwi się otwierają, czy nie? Otwierają się, to znaczy krata.
Ass face! Larry's been hit!
Dobra. Ładunki
Do you have it yet? Get moving. They will be after you.
I teraz uciekamy. Wyjdziemy sobie tą samą drogą, którą przyszliśmy. Aj, chyba troszkę pomyliłem. Tędy. I wracamy do Sparrowa. No i wracamy do Kosatki. Tą podróż też jakoś szybko pominę, żeby nie lecieć zbyt długo.
Do you know yet how many you will take with you on final stage of this operation? You can do it alone, Capitan. No one doubts this. But success is easier to find if you search with friends, yes?
No i jesteśmy na miejscu. Ładunki wybuchowe dostarczone. Misja w terenie zakończona, ładunki wybuchowe udało się dostarczyć. No i na tym sobie skończymy ten odcinek, a widzimy się przy kolejnym przygotowaniu do napadu na Cayo Perico. Kolejne elementy, kolejne wyposażenie do zdobycia. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!